Ech. Dobra, to jest taki mój mały rant ogólnie, ale o co mi chodzi? Najpierw na nakreślenie problemu. Nie wiem, czy zwróciliście na to kiedykolwiek uwagę, możliwe, że nawet nie zwróciliście na to uwagę i to jest mój taki mały rant, który jest trochę bezpodstawny i trochę naciągany, ale mnie to osobiście irytuje. Dobra, wychodzi jakaś gra, którą jesteście zainteresowani. Jaki jest wasz proces? Wchodzicie na YouTube, wiecie, że wyszedł trailer gry, którą jesteście za zainteresowani, co wpisujecie. Załóżmy, że nie wiem, chcecie obejrzeć trailer na now- najnowszego D L C do Destiny. Wchodzicie na YouTube i co zaczynacie wpisywać w przeglądarkę? Ja poczekam, zaraz będzie jak na wykładzie, czekam, aż ktoś mi odpowie. Destiny dwa D L C trailer, dobra, dokładnie, Destiny dwa D L C trailer. Wciskasz Enter. O, tu jest akurat zajebiście, bo macie wszędzie source, jak wpiszecie, to macie z Destiny, a nie od jakichś journalistów. Więc tutaj plus dla ciebie, ale niektórzy mogą na przykład robić tak. Destiny dwa I G N, bo są, wiecie, są gigafanami I G N-u, chcą wpisać D L C dwa I G N i chcą konkretnie zobaczyć ten trailer, jak wygląda u I G N. Plus no są na przykład przykłady gier, gdzie na przykład Back four Blood, jak wpiszecie trailer, to tutaj macie One Media, ale mi to akurat wyskoczyło na pierwszym miejscu, dlatego że już to kiedyś oglądałem i chyba najwięcej ten trailer oglądałem, ale jeżeli to wpisywałem po raz pierwszy, to pierwsze, co mi wyskakiwało, to był ten od I G N-a trailer. I do czego piję, bo możecie póki co nie wiedzieć, o co mi chodzi. Porównajmy sobie dwa trailery. Tutaj macie trailer od Destiny. Przyjrzyjcie się dobrze, jak wygląda armor tego ziomeczka. Mam nadzieję, że w ogóle kompresja streama tego nie utnie. Może dla... Kurde, nie to. Spójrzcie, jak wygląda tutaj na krawędziach armor tego ziomeczka. Spójrzcie, jak wygląda tutaj ten ziomeczek. I spójrzcie, i przyjrzyjcie się dobrze tłu. Więc jakby spróbujcie jak najbardziej zapisać ten obraz w swojej pamięci. Dam wam jeszcze chwilkę. Na spokojnie, popatrzmy sobie razem, jak wygląda ten obraz. Przypominam, jak widzicie, jest to trailer z oficjalnego kanału Destiny dwa. I teraz zobaczmy, jak wygląda ta sama klatka, albo dosłownie dwie, trzy klatki po albo przed, w trailerze od I G N-a. Jeszcze teraz tak wam pomrygam tylko na chwilę. O, profesjonalne mryganie będzie. Kurde, mam wrażenie, że stream to ścina za mocno i u was nie widać żadnej różnicy. Ale to obcz-, obczajcie sobie potem te linki, ja je wstawię w opis. Jak widzicie albo nie, bo nie wiem, czy stream wam to ściął, czy nie. Jak widzicie lub też nie, mam nadzieję, że mimo kompresji twitchowej widzicie. No chłop na pierwszym planie jest rozmazany totalnie. Cała głębia w ogóle jest spłaszczona. No i wszystko jest ogólnie giga rozpikselizowane, nie? Można sobie obejrzeć dalej.
Tutaj szczególnie widzicie, jak są te ciemne kolory, tutaj, no ja mogę wręcz piksele praktycznie tutaj liczyć, szczególnie z tej strony, którą chyba w ogóle zasłania moja kamera, zajebiście. Ale no chociażby tutaj też, tutaj na dole. Przejdźmy do tego samego momentu. Ile to jest dokładnie? Wyżej, dziesiąta sekunda. Tu też widzę, ale no tu już dużo mniej. Tutaj faktycznie widać nadal te, te artefakty, to się chyba profesjonalnie nazywa. O, albo spójrzcie, o głównie na odbicia w wodzie na przykład spójrzcie. Spójrzcie tutaj, jak wygląda to odbicie w wodzie, a jak wygląda to, no to jest ostre jest to odbicie, nie? To wszystko jest ostre. No i z czym mam problem? Że game journaliści oraz ogólnie no redakcje, o, które mają swój kanał na YouTubie, często albo wręcz za każdym razem, jak jest pokazywany jakiś nowy trailer, jakiś nowy gameplay czy cokolwiek, no to robią swoje reuploady tego. Bo żeby nie było, wiem, że znacie moją niechęć do game journalismu i do tego, że najchętniej cisnąłbym ich za to, że w ogóle oddychają. Nie piję jakby do tego, że po prostu ten trailer jest rozpowszechniany mimo tego, że jest wstawiany i że wiecie, nie, nie, nie mówię czegoś, że o Boże, że Destiny wstawiło, to po co oni to kopiują, hurdur. Nie. Chodzi mi po prostu o to, że trailer to pół biedy, ale gameplaye no bardzo mocno obrywają jakościowo, kiedy są reuploadowane. Tutaj na tym I G N i tak nie ma tragedii, ale naprawdę widziałem dużo gorsze reuploady. Teraz niestety, no to, to było taki pierwszy, na którym było najlepiej właśnie widoczne, bo jest ta woda, bo jest dużo ciemnych miejsc i właśnie dlatego na tym trailerze z Destiny chcę to wam pokazywać, jak to się prezentuje. No nie wiem, patrzcie na ten las, jaki jest ostry, nie? No patrzcie, jak to tutaj wygląda, no. Mówię, zostawię linki w opisie, ale mam nadzieję, że kompresja tego nie zniszczyła i że to nie wygląda dla was dokładnie tak samo, nieważne którego bym trailera nie pokazywał. Bo absolutnie nie chodzi mi o to, żeby oni totalnie przestali tak robić, nie? Że ja chcę teraz wprowadzić bana, że game journaliści nie mogą w ogóle rozpowszechniać trailerów albo gameplayów gier, które zostały wrzucone na oficjalne kanały. Nie, nie o to mi chodzi. Ale chodzi mi o to, że na przykład taki I G N, który no jest, może skłamie, może nie, ale no z pewnością jest gdzieś w topce i najbardziej rozpoznawalnych, no i pewnie co za tym idzie najbogatszych takich redakcji zajmujących się grami, no to podejrzewam, że oni mają też, też duże wpływy i duże znajomości. Czy naprawdę jest taki problem, żeby zamiast wchodzić na Google i wpisywać JDownloader dwa, ściągać JDownloader dwa, po czym z JDownloader dwa ściągać trailer z Destiny, po czym reuploadować go na swój kanał? Czy to jest naprawdę lepsze niż po prostu napisanie, jeszcze nawet pewnie przed trailerem, bo myślę, że takie redakcje wiedzą zawczasu, kiedy takie rzeczy będą się działy, napisać: ej mordy, weźcie nam wyślijcie oryginał tego traileru, napiszcie, kiedy go wrzucicie i my wrzucimy na przykład pięć minut po was, albo dziesięć minut po was, nie? Ale wyślijcie nam oryginał, bo nie chcemy, żeby nasi widzowie oglądali gówno zdekompresowany materiał, który wzięliśmy z JDownloadera, bo musieliśmy ściągnąć źródłowy filmik z YouTube'a, po czym jeszcze raz już i tak skompresowany przez YouTube'a filmik jeszcze raz zostanie przekompresowany i wrzucony na nasz kanał. Ja wiem, że pewnie mało kto zwraca na to uwagę, ja wiem, że to jest bezsensowny rant może, ale no po prostu nie wszystko, co robię, jest sensowne, czasami chcę się po prostu potiltować na różne ziemy. Siema Elwas kropka p l. Nie powiecie mi, że ktoś tak duży jak I G N nie może napisać do jakiegoś dewelopera, szczególnie do tych małych indie deweloperów, dla których te artykuły są na pewno najważniejsze niż dla takiego Destiny, że właśnie jakieś indie gierka z Gamescomu dostanie swój trailer na stronie I G N-u. Więc fajnie by było, gdzie indie gierka, gdzie każdy będzie patrzył na indie gierkę z przymrużeniem oka, szczególnie jeśli ta indie gierka nie cieszy się najlepszą grafiką. Raczej nie chce, żeby I G N wziął ich trailer, który i tak już jest skompresowany i się gorzej prezentuje, żeby kurde ta gra jeszcze była bardziej skompresowana i wyglądała jak jeszcze większe gówno po prostu. Kolejnym featurem, jeżeli już nawet nie chcemy mówić, no bo na pewno dużo resursów by zjadło, każdy by musiał, wiecie, być na lookoucie, że o teraz to będzie wychodzić, trzeba napisać do tych, żeby nam dali kopię traileru, no to jest na pewno duży problem dla tych, kto by bardzo dużo resursów potrzebowało, ale no można to zrobić, a jeżeli nie, to YouTube przede wszystkim powinien pomyśleć o opcji coś w stylu retweetów może jakiś, żeby właśnie takie portale mogły po prostu dosłownie retweetować, że ej mordy, patrzcie, tutaj wyszedł nowy super trailer indie gierki, możecie go obejrzeć tutaj, no i dzięki temu sam kanał docelowy by dostawał recognition, którego nie dostaje przez to, że wszyscy oglądają u Eurogamera, I G N-a i tak dalej zamiast na source'owym kanale, plus no byłoby to uniknięcie od razu tej kompresji, o której mówię, nie? Więc możecie mi powiedzieć, czy tylko ja uważam, że, że to jest problem, czy tylko mnie to triggeruje, czy sami też zauważycie, albo może w ogóle wcześniej sami nie zwróciliście na to uwagi, może myśleliście po prostu, że te trailery tak wyglądają i nigdy nie, nie, nie kłopotaliście się z tym, żeby obejrzeć oryginalnie od twórcy gry ten trailer, tylko po prostu oglądaliście to, co było wam wygodnie. No moim zdaniem najlepiej by było, jakby właśnie oni się albo odzywali do twórców i prosili o oryginalne, szczególnie jeśli się szykuje jakiś duży event i wiedzą, jakie gry będą pokazywane, żeby mieli oryginalne nagrania, które będą mogli rozpowszechniać, no albo właśnie giga prośba do YouTube'a, zamiast demonetyzować za byle gówno i zajmować się tylko reklamami i dużymi e, kanałami, które przechodzą z telewizji do YouTube'a, no to może warto by było zainwestować w nową funkcjonalność, jaką jest e, retweetowanie, szczególnie że YouTube ostatnio mimo tego, jaki jacy są, to robi bardzo dużo fajnych rzeczy, chociażby to, że coraz bardziej zaczynają w streamowanie inwestować, które może potencjalnie być jakimś w przyszłości bliższej lub dalszej faktycznym, realnym rywalem dla Twitcha, no bo w tym momencie za bardzo tym rywalem nie jest, ale myślę, że jest na to szansa. Tak więc dzięki, że posłuchaliście tego małego ranta i do następnego razu.